Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję ciasto miodowe z masą grysikową i powidłem śliwkowym. Pierwsze musimy przygotować ciasto. Do przygotowania ciasta potrzebuję pół kilograma mąki. Tutaj mam sto gramów cukru pudru, jedno jajko, sto pięćdziesiąt gramów masła, sto pięćdziesiąt gramów miodu płynnego, łyżeczkę proszku do pieczenia, łyżeczkę sody i trzy łyżki kwaśnej śmietany. Ciasto wyrabiamy w mikserze do połączenia się składników. Składniki już nam się połączyły. Możemy ciasto przełożyć na stolnicę. Musimy jeszcze troszkę tak pougniatać, żeby nam się nie kleiło. Muszę je podzielić na cztery równe części, mniej więcej. Będziemy z tego piekli cztery cienkie placki. Może nam się troszkę rozrywać, ale mniej więcej tak możemy podociskać. I tak musimy upiec cztery placki w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni. Do zrumienienia się jest taki złoty kolor będą miały, to wyciągamy. Teraz przygotuję masę. Do przygotowania masy potrzebuję kostkę masła. Tutaj mam, ja już wcześniej przygotowałam, ugotowany gęsty grysik. Użyłam do tego litr mleka i szklankę dwieście pięćdziesiąt mililitrów grysiku. Grysik musi być gęsty i zimny, jak robimy masę. Ja go jak ugotowałam, to przykryłam go folią spożywczą, żeby nam się nie zrobiła taka skorupa na wierzchu. Do tego również potrzebujemy około trzy czwarte szklanki cukru pudru. Ja dodaję również około sto, stu gram mleka w proszku. I oczywiście powidło do smarowania ciasta.
Utrę najpierw masło troszkę z cukrem pudrem. I musimy to wszystko ucierać, po kolei dodawać tro-, po troszkę i aż nam się zrobi taka kremowa, puszysta masa. Pod koniec ucierania dodaję zawsze troszkę spirytusu, żeby masa jest wtedy bardziej wyrazista. Masa już jest gotowa. Tak wygląda po utarciu. Teraz musimy przystąpić do przekładania placków. Ja już od razu sobie umieściłam, e, placek w plastikowym pojemniku, bo później musimy go dobrze schłodzić w lodówce. Najlepiej smakuje dopiero na drugi dzień, bo te placki muszą przejść, e, powidłem i masło, żeby zmiękły, bo w tej chwili są takie trochę twarde. Możecie użyć dowolnego dżemu, jak lubicie, ale ja używam zawsze powidła śliwkowego domowej roboty. Ja daję dosyć sporo tego powidła, bo u mnie w domu każdy lubi. Teraz na wierzch będziemy nakładać masę. I też trzeba ją delikatnie rozsmarować. Musimy to robić tak delikatnie, bo troszkę nam się to powidło pod spodem przesuwa. O, ale nie musi być tak, może się pomieszać. I teraz na wierzch przekładamy drugi placek. I kolejną warstwę robimy tak samo. Dajemy powidło i masę na wierzch. I teraz przekładamy ostatnim plackiem. I tak przygotowane ciasto musi trafić do lodówki na parę godzin, najlepiej na całą noc i dopiero na drugi dzień go będziemy kroić, żeby te placki wszystkie przeszły smakami, żeby zmiękły, bo tak będzie nam się kruszył. Moje ciasto już jest gotowe, było parę godzin w lodówce. Spróbuję je ukroić. Tak wygląda od środka. Pokroję na troszkę mniejsze kawałki. Jak zrobimy dużą blachę, możemy połowę zamrozić i wyciągnąć na przykład, kiedy potrzebujemy za tydzień, dwa. Będzie bardzo smaczne. Także myślę, że przepis Wam się podobał. Życzę smacznego i do usłyszenia.